Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: Słuchajcie mnie wszyscy i zrozumcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym. Lecz to, co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Gdy się oddalił od tłumu i wszedł do domu, uczniowie pytali go o tę przypowieść. Odpowiedział im: I wy tak niepojętni jesteście? Nie rozumiecie, że nic z tego, co z zewnątrz wchodzi w człowieka, nie może uczynić go nieczystym, bo nie wchodzi do jego serca, lecz do żołądka i zostaje wydalone na zewnątrz. Tak uznał wszystkie potrawy za czyste. I mówił dalej: Co wychodzi z człowieka, to czyni go nieczystym. Z wnętrza bowiem, z ludzkiego serca, pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha i głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Oto słowo Pańskie.
Czyżby jakaś sprzeczność? W Księdze Rodzaju czytamy, że Pan Bóg zakazał ludziom jeść owoce z drzewa poznania dobra i zła, a z kolei w Ewangelii Chrystus mówi, że można jeść wszystko. Nic, co jemy, nie czyni człowieka nieczystym, tak mówi Jezus. Ta sprzeczność jednak jest pozorna, bo w raju tak naprawdę to nie to drzewo poznania dobra i zła było złe, ale wewnętrzne pragnienie człowieka, żeby spożyć z tego drzewa owoc. To nie owoc sprawił, że człowiek stał się grzesznikiem, ale bardziej to, nazwijmy to, pożądanie, takie Taka nieopanowana żądza konsumpcji. I ona weszła do serca człowieka właśnie w tym momencie, kiedy pojawił się na scenie szatan, wróg człowieka i wróg Boga, który w bardzo przebiegły sposób, bardzo inteligentny poprowadził, to ukierunkował te pragnienia w cudzysłowie człowieka. Szatan pokierował jego sercem. To serce człowieka, można powiedzieć, ono jest takim ukrytym głównym tematem, wątkiem tych dzisiejszych czytań. Jest to serce dla nas wszystkich jakąś wielką zagadką. Kiedyś usłyszałem takie przedziwne zdanie: nie idź za głosem serca, staraj się kierować swoim sercem. To zdanie mnie bardzo, bardzo zaskoczyło i zatrzymało, bo najczęściej słyszymy na różne sposoby, dociera to do nas, szczególnie przez media, przez literaturę, przez różne filmy, ale także w życiu codziennym, przez rady ludzi tak zwanych życzliwych nam, mówią często: idź za głosem serca. Właśnie tak jakby w innej formie mówili: bądź sobą, bądź wierny sobie, bądź autentyczny. Nie zapomnę, przyznam się, takiego momentu, kiedy odchodził jeden z braci z naszego zakonu. No to było po pierwszym roku studiów i odchodził z niego z takim przekonaniem, to, które było takim jego mottem, gdy z nim rozmawialiśmy. Odchodzę, bo chcę być sobą, bo jestem sobą, muszę być wiernym sobie. No, brzmiało to z jednej strony jakoś autentycznie, ale trochę dziwnie, bo może miał jakąś inną wizję zakonu, do którego się wybrał i może się w jakiś niezrozumiały dla nas sposób rozczarował. Ale popatrzmy, nie zawsze to serce, ten głos serca prowadzi człowieka w dobrą stronę. Może trochę przesadzę, czy może trochę to tak jakoś podam w takiej wersji <laughs> bardziej skrajnej, ale zwróćmy uwagę, że Bywało w historii świata tak, że właśnie ci wielcy dyktatorzy ludzkości, no to był na przykład Dżingis Khan, czy Lenin, Stalin, Hitler. Oni też byli w sumie wierni sobie, swoim ideałom, przekonaniom, szli za głosem swojego serca. Tak można przewrotnie trochę powiedzieć. Jezus mówi dzisiaj, serce człowieka może być siedliskiem nieczystości, może być źródłem złych myśli, pragnień, decyzji, które nie zawsze są dobre, które są podyktowane przez zło i prowadzą do zła, do realnego zła. I katalog tych grzechów nieczystych Chrystus bardzo krótko i jasno podaje. Złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. To są grzechy, które w różnych swoich formach, przejawach są w każdym z nas, dotykają każdego z nas. I to nie są grzechy jakieś cudze, innych ludzi. My jesteśmy, każdy z nas ich realizatorami. Wprowadzamy je w jakichś różnych wymiarach w nasze codzienne życie. Dlaczego tak się dzieje? Bo przychodzą do nas różne impulsy, które jakoś bombardują nas codziennie. Bodźce, tysiące bodźców. One dotykają nas pośrednio lub bezpośrednio. Te bodźce nie zawsze są niestety dobre. Znamy to ze swoich doświadczeń. Pan Jezus mówi, gdy mowa o tym najważniejszym przykazaniu, jakim mamy żyć, będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całym swoim, swoją duszą, swoją mocą i swoim umysłem. Tutaj warto zwrócić uwagę na to ostatnie słowo, bo dobro, które wybieramy w życiu, podejmując decyzję, czy będąc pod wpływem tych bodźców, o których wspomniałem, wymaga zawsze jakiejś rozwagi, rozeznania, zastanowienia się. No, zły duch przychodzi często pod postacią światłości, pod postaci jakiegoś rodzaju piękna. Potrzebny przy wszystkich wyborach, które podejmujemy, każdemu z nas jest rozum.
Jest takie zdanie, które wypowiada prorok Jeremiasz w Starym Testamencie. Serce jest zdradliwsze niż wszystko inne i niepoprawne. Któż je zgłębi? A zatem dzisiejsza Ewangelia w gruncie rzeczy, gdybyśmy chcieli wyciągnąć z niej jakąś naukę, ona prowadzi nas do rozeznawania dobra. I pomocą w tym procesie tego rozeznawania dobra Kościół nam to podpowiada, Ewangelia, Biblia, jest choćby dekalog, czyli prawo Boże. Są przykazania kościelne, katechizm, nauczanie Kościoła, bierzemy w nim często udział. Niby to wszystko znamy i jest to dla nas oczywiste, ale tu powstaje duży znak zapytania. Za głosem serca nie wolno, nie możemy podążać automatycznie, czy tak jakby powiedzieć inaczej, bezmyślnie. Trzeba poddawać głos serca głosowi rozumu i też głosowi sumienia, które często, kiedy opadają w nas emocje przynoszone przez te bodźce, te niekorzystne, złe bodźce ze świata, to sumienie mówi nam wyraźnie, że ono ma jednak inne zupełnie zdanie niż serce. Popatrzmy, miłość to nie jest tylko taki spontaniczny odruch, to jest konkretny wybór człowieka. To jest jakiś zamiar podjęty najpierw w naszym umyśle, to jest decyzja i w końcu to jest czyn zgodny z wolą Bożą. I serce bardzo często w nas buntuje się przeciw tej woli Bożej. Ma do tego prawo, bo Bóg uczynił nas wolnymi, ale każdy z nas ma obowiązek wychowywania serca i kierowania nim. Amen.